W studiu Czwórki, w studiu Kontrkultury pojawił się pierwszy gość, Weronika Drzewińska z poznańskiej Fundacji Ad Arte. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Z fundacji, która jest współodpowiedzialna za organizację festiwalu Future Shorts, który na dniach się rozpoczyna, w zasadzie jego jesienna edycja. I właśnie o takich filmach, krótkich filmach, które można oglądać na tym festiwalu, będziemy dzisiaj rozmawiać.
Mhm.
Skąd się w ogóle wziął pomysł na taką formę? Czy ona jakoś twórców nie ogranicza? Czy w ciągu kilku minut na pewno można zawrzeć skomplikowaną historię albo powiedzieć o czymś bardzo ważnym?
To znaczy, no, można tutaj można dyskutować, czy jak wybierze się dany temat, czy te od minuty do 30 minut jest wystarczające, żeby wszystko przekazać. Natomiast krótkie filmy mają to do siebie właśnie, że przez tą długość mogą poruszyć tematy, które normalnie byłyby pominięte przez reżyserów, gdyż nie nadawałyby się na film pełnometrażowy, więc no, to jest taka furtka, których wielu twórców korzysta i też do tych krótkich filmów nie zaliczamy tylko fabuły, tudzież dokumentów. Do krótkiego formatu możemy zaliczyć teledyski, animacje, reklamy. Więc przez ten zbiór różnorodny wszystkich gatunków, te zestawy, które my proponujemy w tym seansie, który trwa 70 czy 90 minut, dostarczają naprawdę wielu różnorodnych wrażeń i tematów. Więc mam nadzieję, że w całości nawet zyskują w porównaniu z filmem długometrażowym, gdyż jeśli jakiś, załóżmy, przypuszczam, że tak może się zdarzyć czasami, że jeśli kogoś dany temat nie interesuje, to po tych 6 czy 10 minutach pojawia się kolejny film, który może się okazać o wiele bardziej interesujący, ciekawszy i poruszający temat bliższy widzowi.
Mam wrażenie, oglądając takie krótkie formy filmowe, że one wręcz wymykają się wszelkim definicjom przez to, że w przypadku tak krótkich filmów twórcy mogą popuścić absolutnie wszelkie wodze fantazji. Pierwszy raz zetknęłam się z takimi filmami wiele, wiele lat temu w trakcie przeglądu filmów dokumentalnych francuskich i polskich w warszawskim kinie Muranów. Przed każdym seansem był prezentowany taki film właśnie pochodzenia francuskiego. No i to było niesamowite, bo z jednej strony to były bardzo bajkowe opowieści, które powodowały okrzyki wzruszenia, ojej, wśród publiczności. Z drugiej strony to były czasami filmy nawet niespełna minutowe, które opowiadały jakieś anegdoty tak zabawne, że nawet jak zaczynał się film już, dla którego tak naprawdę publiczność przyszła, to ludzie jeszcze się śmieli.
Oczywiście one początkowo krótkie filmy były traktowane jako dodatki właśnie do tych zapowiedzi, czasoumilacze przed tym dłuższym formatem, ale z czasem zaczynały być na tyle popularne i na tyle zostały dostrzeżone, że właśnie zasłużyły na swoje własne festiwale, pokazy. I my w Fundacji Ad Arte staramy się właśnie propagować to kino już od wielu, wielu lat. Od 2003 roku, od momentu założenia fundacji, prowadzimy kilka projektów, które mają na celu właśnie promocję tego i polskiego krótkiego kina, i zagranicznego, i pokazywanie tych zagranicznych perełek nagrodzonych na wielu festiwalach.
No i mam nadzieję, że festiwal, który teraz będzie się odbywał w listopadzie i grudniu, Future Shorts, również zachęci wielu kinomaniaków do odwiedzenia kin i do zapoznania się z tym repertuarem, który no, zapewniam, jest bogaty.
Zanim porozmawiamy o tej edycji festiwalu, to powiedz proszę, kto tworzy te filmy? Czy to są studenci szkół filmowych, którzy wprawiają się przed takim pełnometrażowym debiutem? Czy to są artyści, którzy zdecydowali się, że właśnie to będzie taka forma, w której będą się wypowiadać i w której się czują najlepiej?
Oczywiście według mnie no, większość twórców i tak, którzy studiowali reżyserię, studiowali w szkołach filmowych, musieli zaczynać od tych krótkich form, gdyż no, to są najprostsze wprawki, które mogą dać reżyserowi ten cały warsztat, którego potrzebuje. Wymagają mniejszych nakładów, ich realizacja trwa mniej czasu. Natomiast wielu reżyserów pokochało ten format i później czują, że tylko w tym krótkich formach mogą się realizować i przekazywać swoją milion pomysłów, które mają, więc to różnie bywa. No, są twórcy, którzy i robią długie filmy, długi metraż i krótki, i też jest coś takiego jak średni metraż, czyli filmy od 30 do 60 minut, chociaż to w większości są filmy dokumentalne, ale też znam właśnie twórców znamienitych, którzy specjalizują się tylko i wyłącznie w krótkim kinie.
I potem sceny z tego krótkiego kina przechodzą do historii kina. Przypomina mi się takie krótkie ujęcie z filmu, studenckiego filmu Romana Polańskiego, w którym para całuje się na łące, jest to Dziewoja i Ułan. I on odkłada czapkę, która spada do rzeki i ta czapka odpływa rzeką niespiesznie. Jest coś tak zabawnego w tym zdjęciu, że bardzo lubię to sobie wspominać. Za chwilę powrócimy do rozmowy i porozmawiamy o tym, jakie filmy w tej edycji festiwalu Future Shorts będziemy mogli zobaczyć. Wiatrów przed chwilą na antenie czwórki. My tymczasem w Kontrkulturze powracamy do rozmowy na temat festiwalu Future Shorts, na temat jego jesiennej edycji. Weronika Drzewińska jest z nami. No właśnie, jakie filmy pokażecie właśnie tej jesieni?
Tej jesieni prezentujemy program, który będzie trwał około 70 minut. Składa się tym razem z 6 filmów. Filmy są głównie z tego, teraz się zapoznałam z programem, są 2 dokumenty i 4 filmy fabularne. Najkrótszy trwa 6 minut, najdłuższy 30. I są bardzo, bardzo różnorodne, gdyż poruszają wiele, wiele tematów. Wszystkie były wielokrotnie nagradzane na festiwalach za granicą i mam nadzieję, że w Polsce też się spodobają. Chcieliśmy znaleźć taki wspólną nić łączącą jakoś te filmy i stwierdziliśmy, że najlepiej skupić się na miejscach, gdzie one powstały. Są to metropolie, będzie to Kair, Nowy Jork i Londyn. I po prostu one, można powiedzieć, że wszystkie te filmy ukazują jasne i ciemne strony życia i mieszkańców tych wielkich metropolii.
Czy któryś z tych filmów szczególnie chciałabyś polecić? Szczególnie się tobie spodobał?
Szczerze mówiąc, tutaj akurat wszystkie mi się podobają, gdyż nie mogę tutaj na żaden wskazać, ponieważ ideą Future Shorts jest też podejmowanie wyboru przez widzów, który film im się najbardziej podobał. Na koniec każdego seansu, właśnie, nie chcemy tutaj sugerować, na koniec każdego seansu rozdajemy kartę do głosowania i prosimy widzów o wskazanie filmu, który im się najbardziej podobał.
Nie możecie więc nic sugerować.
I wówczas z całych tych wszystkich pokazów w Polsce i wszystkich pokazów na świecie, ponieważ Future Shorts jest ruchem globalnym i te pokazy odbywają się nie tylko w Europie, ale również w Stanach, w Australii, w Azji. Ze wszystkich tych pokazów później sumowane są głosy i wybierany jest film, który uzyskuje nagrodę publiczności. Można sobie wyobrazić, że przy tym całym rozmachu ilości osób, które oglądają te filmy, no uznanie aż tylu widzów jest niesamowitym wyróżnieniem dla twórcy. Więc no też nie chciałabym tutaj wskazywać jakoś, który jest najlepszy. No ja mam swojego faworyta, ale nie będę mówić.
Nie możesz nic powiedzieć. Właśnie, globalność tego festiwalu jest bardzo jego ciekawą cechą. Można go zobaczyć nie tylko już tutaj na obszarze Polski, nie tylko w dużych miastach, ale również w tych mniejszych miejscowościach, gdzie nie zawsze odbywają się takie ważne imprezy kulturalne, gdzie dokładnie będzie można poznać te filmy.
Oczywiście, no właśnie to było naszym założeniem, żeby te wszystkie wielkie imprezy, które pokazują najlepsze propozycje z zagranicy, na ogół mają miejsce w wielkich miastach i chcieliśmy tym razem tego uniknąć, więc też zaprosiliśmy do współpracy Domy Kultury z takich miejscowości jak Szamotuły, Rydułtowy, Jasło. W Przemyślu będą, w Tarnowskich Górach będą pokazy. Więc też daliśmy tutaj szansę widzom z tych mniejszych miejscowości na to, żeby wyrazili swoje zdanie w tej jakże wielkiej sprawie globalnej. W sumie mamy 15 miejsc. Od 14 listopada rusza cały festiwal na terenie Polski. 14 listopada mamy premierę w Poznaniu i później w ciągu kolejnych 2 miesięcy, półtora miesiąca do końca grudnia będzie 15 pokazów na terenie całej Polski. Szczegóły, gdzie są te pokazy, w jakich datach, w jakich godzinach można znaleźć na naszych stronach internetowych, na www.futureshorts.pl i na profilu na Facebooku Future Shorts Poland, tam jest całe kalendarium. Mam nadzieję, że staraliśmy się tak rozłożyć tę mapę tych pokazów, żeby każdy, kto jest nawet bardzo zainteresowany, mógł sobie dojechać do najbliższego miasta i zapoznać się z tym programem.
14 listopada ta edycja festiwalu startuje, no i warto jeszcze podkreślić, że Czwórka sprawuje patronat nad całym wydarzeniem.
Oczywiście, dziękujemy.
Czekamy więc na festiwal, potem na wyniki głosowania, a potem na kolejną jego edycję. Dziękuję bardzo. Weronika Drzewińska.